Cześć! Dziś w Math and Logic przyszła pora na odcinek z matmy, ale nie zmieniajcie kanału. Będzie to błyskawiczna metoda, wręcz sztuczka na dzielenie przez pięć. To jeden z fundamentów szybkiego liczenia. Pewnie każdy, kto umie szybko liczyć w pamięci, ją zna, a każdy, kto chce zacząć szybko liczyć, musi ją poznać. Przejdźmy do rzeczy. Ile to będzie czterysta trzynaście podzielone przez pięć? Najpierw pomnóżmy tę liczbę przez dwa, daje to osiemset dwadzieścia sześć, wstawiamy przecinek przed ostatnią cyfrą i mamy wynik osiemdziesiąt dwa i sześć dziesiątych. Proste, prawda? To cała metoda. siedemdziesiąt cztery podzielone przez pięć to siedemdziesiąt cztery razy dwa to sto czterdzieści osiem, przecinek czternaście i osiem dziesiątych. Wstawiając przecinek dzielimy całość przez dziesięć, czyli przesuwamy przecinek o jedno miejsce w lewo. To znaczy, że jeśli wynik mnożenia przez dwa kończy się zerem, to po prostu je pomijamy. sto trzydzieści pięć podzielić przez pięć, sto trzydzieści pięć razy dwa to dwieście siedemdziesiąt, ignorujemy zero, wynik to dwadzieścia siedem. Możecie jeszcze przyspieszyć cały proces, jeśli zapamiętacie jeden szczegół. Jeśli liczba, którą dzielimy, zaczyna się cyfrą pięć lub większą, to wynik będzie tego samego rzędu. To znaczy, jeśli dzielimy setki, to wynik będzie w setkach, jeśli dziesiątki, to wynik będzie w dziesiątkach. Będzie się też zaczynał jedynką. Jeśli natomiast liczba, którą dzielimy, zaczyna się od cyfry cztery lub mniejszej, to wynik będzie o jeden rząd wielkości mniejszy. Dzieląc setki, wynik będzie w dziesiątkach. Dzieląc tysiące, wynik będzie w setkach i tak dalej. Pamiętając o tym, będziecie mogli płynnie połączyć oba kroki i błyskawicznie podać wynik. Teraz dam Wam kilka przykładów do przećwiczenia. Postarajcie się je zrobić jak najszybciej. Rozwiązanie podam za kilka sekund. Gotowi? Oto wyniki. Tak jak wspomniałem, są to fundamenty szybkiego liczenia. Jeśli Was to zainteresowało, to zobaczcie podobny film o dzieleniu przez dwa. Polecam Wam też metodę na zapamiętanie kwadratów liczb do dwudziestu pięciu. Przydała się już niejednej osobie. W tym tygodniu kanał osiągnął dziesięć tysięcy subskrypcji. Dziękuję Wam za to wsparcie i komentarze. Z tej okazji planuję za dwa tygodnie konkurs z nagrodami. Więcej szczegółów już wkrótce. Na koniec tu są linki do wspomnianych filmów oraz do zagadki logicznej z kieliszkami, a tu możecie zasubskrybować kanał. Dzięki za oglądanie.